Hop, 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 to ja. Cztery palce mam. Buziaczek żółciasty, ja czteropalczasty. Hop, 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 to ja. Czarną bluzkę mam. Polską flagę noszę i was bardzo proszę, kochajcie ten kraj. Ech. Znikam i znowu wam pokazuję, kochane dzieci, patologię. To jest to, co wczoraj robiłem, reportaż o stadionie w klubie sportowym Olimpia. Zobaczcie, zbierają po wczorajszym bazarku olimpijce na kole, a tam nauka jazdy. Widzicie? Tym się zajmuje Wolski Robotniczy Klub Sportowy Olimpia. Biznesem, bazarek, nauka jazdy, z tego pieniążki, z tego się utrzymuje, ale sportu tu widzicie nie ma i ruina. O, dziurawe, zobaczcie, dziurawe parkany, wszystko zardzewiałe, ruina. Natomiast dzisiaj, teraz robię reportaż o ścieżce rowerowej, o ścieżkach rowerowych. Słuchajcie, głupota w Polsce rządzi, to już mówiłem wam nie od dziś, ale ludzie, którzy rządzą, wydają przepisy. Chodzi mi o kodeks drogowy, wiecie? Kodeks drogowy wyraźnie nam mówi, uświadamia, że rowerzysta, o tam dalej jedzie, że rowerzysta, który jedzie nawet ścieżką rowerową, chodnikiem i zbliża się do przejścia dla pieszych, o zobaczcie, nawet dzieci przejeżdżają, o mama z dzieckiem, e, zbliża się do przejścia dla pieszych, rowerzysta ma obowiązek wsiąść z roweru i przeprowadzić rower przez jezdnię, przez pasy, a nie przejeżdżać. A zobaczcie, ci co rządzą naszym krajem i ta Unia Europejska, bo to ona to stworzyła, napędza, zobaczcie, co zrobili. Budują rzeczy, które łamią przepisy, kodeks. Bo zobaczcie, tutaj jest ścieżka rowerowa, obok pasy i wręcz się namawia, żeby przejeżdżać. Jest sygnalizacja świetlna, widzicie? Powinien być znak koniec ścieżki drogowej przed przejściem przez zebrę i ta zebra powinna być na całej szerokości. A tu zrobili, zobaczcie, alejkę ścieżki rowerowej przez jezdnię i oświetlenie nawet. Widzicie? Tak się wręcz namawia, żeby przejeżdżać. A wiecie dlaczego? O, zaraz wam pokażę, jak przejeżdża rowerzysta. A wiecie dlaczego ten przepis jest taki, żeby Przeprowadzać rowery? Zaraz wam pokażę. Ponieważ samochód, co ten, co skręcał w prawo, a widzicie? A wyraźnie jest w kodeksie drogowym, że należy przeprowadzać rowery. I kierowca, który jedzie, skręca, nie zauważy rowerzysty. Bo po to jest ten